Kiedyś w odcinku 139 pokazywałem, jak zbudować odpowiednik funkcji WYST.NAJCZĘŚCIEJ dla wartości tekstowych, ponieważ funkcja WYST.NAJCZĘŚCIEJ obsługuje tylko i wyłącznie liczby. I moja formuła korzystała z czterech różnych funkcji. Bill Szysz z YouTube'a zaproponował prostsze, fajniejsze rozwiązanie wykorzystujące mniejszą ilość funkcji. Sprawdźmy. Więc celem jest wyświetlenie tutaj nazwy produktu, które występuje najczęściej w tej liście. Do dzieła. Bill wymyślił, że można było użyć funkcji podaj pozycję i jako szukaną wartość zaznaczyć wszystkie te wartości tekstowe, które będziemy przeszukiwali. Średnik. Przeszukiwana tablica to te same wartości, więc zaznaczyłem to jeszcze raz. Średnik i robię dopasowanie dokładne, więc 0 i zamykam nawias. Naciskam F9, aby podejrzeć, co z tego wychodzi. I ta tablica, która się tutaj pojawiła, mówi nam, jaka jest pozycja każdego z tych elementów. Więc ta jedynka tu dotyczy tego Marsa, ta dwójka tu dotyczy tego Liona, trójka kolejna dotyczy Twixa, potem ta jedynka tu dotyczy Marsa. Mars się powtarza, więc funkcja podaj pozycję zwraca tylko i wyłącznie pozycję pierwszego wystąpienia, stąd przy wszystkich kolejnych Marsach będą jedynki. Więc to tutaj i to tutaj dotyczy Marsa. I tak samo te kolejne wartości, te piątki oznaczają Bounty, dwójki oznaczają Liony i tak dalej. I teraz spośród tych liczb mogę wybrać, która występuje najczęściej. Więc oprócz tego, że funkcja WYST.NAJCZĘŚCIEJ będzie potrafiła to obsłużyć, to od razu będę znał pozycję tej wartości, która najczęściej występuje, więc funkcją INDEKS będę mógł ją wybrać. Klikam Ctrl Z, aby się z tego wycofać i wrzucę tę funkcję do funkcji WYST.NAJCZĘŚCIEJ. Zamykam nawias. Co ciekawe, ta funkcja obsłuży tutaj w środku operację tablicową i nie będę musiał całości zatwierdzać, naciskając Ctrl Shift Enter. Jeżeli bym teraz zaznaczył całość, nacisnął F9, aby podejrzeć, co z tego wychodzi, to okazuje się, że piątka jest wartością, która występowała najczęściej w tamtej tablicy, a ta piątka jest jednocześnie pozycją tej wartości najczęściej występującej w tych produktach tutaj. Kliknę więc Ctrl Z i powiem Excelowi, że chciałbym użyć funkcji INDEKS, która to funkcja jako tablicę przyjmie znowu ten obszar z tymi wszystkimi produktami, średnik, a numer wiersza, z którego będę chciał pobrać wartość, jest to wyznaczane przy pomocy tej formuły, którą tutaj już napisałem przed chwilą. Numer kolumny to jest 1, ponieważ jest to obszar jednokolumnowy, więc mogę go pominąć, albo mogę nacisnąć średnik i wpisać jedynkę. Zamykam nawias, naciskam zwykły Enter. Co ciekawe, nie wymaga ta funkcja naciśnięcia Ctrl Shift Entera. I okazuje się, że Bounty jest tutaj na tej liście wartością występującą najczęściej. Dzięki, Bill, za to super rozwiązanie, które jest krótsze i chyba prostsze od tego, co zaproponowałem wcześniej w części 139.